Moda na historię wraca, na te grupy rekonstrukcyjne, których jest bardzo dużo, pokazują to, jak to wyglądało te 80 lat temu, jakie były nastroje, jakie było nastawienie.
Przez te wszystkie płotki, wstęgi ograniczające pole bitwy, dlatego że tam są zamieszczone materiały pirotechniczne, żeby to dzisiejsze nasze spotkanie było od początku do końca bezpieczne.
To była duma i honor być żołnierzem Wojska Polskiego. Tak się po prostu działo.
Bardzo prosimy o to, aby te wszystkie środki bezpieczeństwa, które organizatorzy przygotowali, żeby uszanować, nie przechodzić przez ogrodzenie tych miejsc, gdzie Państwo jesteście, to wtedy będzie wszystko fajnie widać.
I na pewno tych historii jest tutaj bardzo dużo ciekawych na nowo do opowiedzenia. Bitwa Wyrska na pewno jest jednym z elementów, który tutaj w tej takiej społecznej pamięci historycznej najbardziej się utrwalił jako, można powiedzieć, front, który tutaj miał blisko miejsce z centrum Wojska Śląskiego, bo wiadomo, że granice były tutaj praktycznie na styku państwa niemieckiego, państwa polskiego, więc tutaj ten opór, który został postawiony, to też Niemcy byli z opowiadań historycznych, dobrze wiemy, bardzo zaskoczeni takim mocnym oporem, twardym oporem.
Także zachęcamy do tego, żeby już zajmować miejsca wokół pola, na którym od godziny 15 mniej więcej będziemy zdarzeń sprzed 80 lat.
No i trzeba o tym pamiętać po to, by edukować, przypominać ten nasz patriotyzm, te nasze bitwy, które tu też miały miejsce na śląskiej ziemi, te oddanie, tą ofiarę, tą krew, która tutaj została przelana za to, żeby Śląsk był polski i to się po prostu działo i cieszę się, że taką politykę historyczną realizujemy w sposób taki bardzo dynamiczny i wspieramy takie ważne wydarzenia.
Przypomnę, że około godziny 14 rozpocznie się oficjalnie nasza dzisiejsza impreza. Natomiast rekonstrukcję bitwy zaplanowaliśmy jej początek na godzinę 15, także czasu już jest niewiele. Jeżeli Państwo chcecie, prosimy.
Mogliśmy zobaczyć to, co wydarzyło się 80 lat temu w pierwszych dniach września 1939 roku, bitwa Wyrska Bój o Gostyń. Dzięki pasjonatom, kolegom rekonstruktorom staraliśmy się odtworzyć te walki, które miały miejsce właśnie tutaj na tej łące za moimi plecami.
Dziękujemy, gratulujemy i zapraszamy kolejnych. Grupa Rekonstrukcji Historycznej Batalion ON Rzeszów.
Pokazywaliśmy, jak wyglądał szturm i po stronie niemieckiej, ale też kontratak polski. Trzeba powiedzieć, że bitwa ta nie była przegrana przez wojsko polskie, była bitwą wygraną, tylko ogólna sytuacja na froncie po prostu spowodowała to, że Armia Kraków musiała się wycofać.
A Państwo już możecie zobaczyć kasę, która lata, a nie też AN-28, który lata na naszym niebie.